Z Ewangelii według świętego Mateusza. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Bóg przez samo swoje istnienie zdefiniował, czym jest ojcostwo. Być ojcem to rodzić, karmić i wybaczać. Rodzić, karmić i wybaczać. Kiedy więc czytamy dzisiaj, że także zły duch ma swoich synów, to rozumiemy, że ma tych synów jakby w przeciwieństwie, na odwrót do tego, co czyni dla swoich synów Bóg Ojciec. Zły duch nie rodzi synów, tylko ich kradnie. Nie karmi synów, tylko wciąż pozostawia ich nienasyconych. W końcu nie daje swoim synom wybaczenia. Wprost przeciwnie, każe im ciągle trwać w poczuciu winy, w rozpaczy grzechu. Być synem Boga to być nakarmionym, zrodzonym i y, czuć wybaczenie, które od Ojca płynie. Być synem złego ducha to trwać w rozpaczy grzechu, w rozpaczy niewybaczenia, niewybaczenia sobie samemu, poczuciu, że nic mi nie wybaczono, aż wreszcie w niewybaczeniu innym ludziom. Obyśmy, by, obyśmy byli synami Boga całym sercem, obyśmy rozumieli, że tylko w Nim możemy być nasyceni. Dziękuję Wam za odkrywanie tej wielkiej prawdy wspólnie i do zobaczenia jutro.